Jak delegować zadania. Więc pierwsze pytanie to jest co? Musisz wiedzieć, co masz delegować i do tego absolutnie konieczny jest audyt Twojego kalendarza. Druga rzecz to jest komu, czyli musisz wiedzieć, jakie kompetencje musi mieć ta osoba. Musisz wiedzieć, co ona musi umieć, jakie ma mieć cechy charakteru, co ma być dla niej łatwe, czego potrzebuje się nauczyć, może jakichś narzędzi, może czegoś dodatkowego. I dopiero trzecie to jest, jak to zdelegować, czyli wtedy delegujesz, czy to ma być zadanie cykliczne, czy potrzebuje to instrukcji, wideo, czy to jest zadanie na komputerze, czy jakieś zadanie fizyczne. W takim razie szkolisz tą osobę, pokazujesz jej dokładnie to zadanie, sprawdzasz rezultaty, czyli najpierw pokazujesz, robisz z nią albo patrzysz, jak ona robi, później ona robi, ty sprawdzasz rezultaty, aż w końcu dojdziecie do takiego poziomu, żeby z, de- z delegowania zadań przejść do delegowania odpowiedzialności za konkretny obszar. I kiedy ta osoba już się nauczy, to później należy dalej ją rozwijać, żeby mogła usprawniać to, co ty zrobiłeś. Bo często jest tak, że ty coś robisz w jakiś sposób, natomiast to nie jest najlepsza metoda robienia tego. Więc jeżeli chcesz przejść z freelancingu na profesjonalny biznes, to musisz odkupić swój czas i przekazać wszystkie rzeczy, których nie musisz robić ty osobom, które z tobą współpracują. Największym aktywem twojej firmy też jest twój czas. Jeżeli marnujesz go na pierdoły, to nie spodziewaj się wielkich rezultatów. Pamiętaj o tym, że tylko i wyłącznie współpracując i skutecznie delegując, będziesz w stanie zbudować profesjonalny biznes, który działa również bez ciebie. Inaczej nie ma takiej możliwości.